Hej, witajcie, jestem Kiślu i witam was w kolejnym filmie. W tym filmie pokażę wam parę prostych zasad jazdy na fiszce.
I've got fire for a heart, I'm not scared of the dark. You've never seen it look so easy. I got a river for a soul, and baby you're a boat. Baby you're my only reason.
Naszą przednią nogę stawiamy przed tymi dwoma śrubeczkami, zaś drugą tylnią stawiamy gdzieś tutaj. Jak to wygląda, pokażę wam już za moment. Pamiętajcie, aby nie bać się stanąć na przedniej nodze. Cały ciężar musimy oprzeć na przedniej nodze, by móc praktycznie zrobić jaskółkę. Ok, gdy już staniemy na desce, wystarczy się odepchnąć jedną z nóg, by pojechać. Samo skręcanie fiszką jest jeszcze łatwiejsze. Robimy to dociskając jej brzegi palcami stóp czy też piętami. Gorsze jest samo hamowanie. Żeby zahamować, mamy dwa wyjścia. Zeskoczyć z deski, po czym ją dogonić, lub zostawić jedną z nóg, szurając stopą po asfalcie. Ja osobiście wybieram drugą opcję hamowania, ponieważ jest bezpieczniejsza i nie trzeba biegać za deską. Umiemy już stać na desce, umiemy skręcać, umiemy hamować, więc nic więcej nie jest nam potrzebne, aniżeli dobre obuwie. Pamiętajcie, aby nie robić tego w klapkach czy też szpilkach, bo po prostu wam to nie wyjdzie. A chyba nikt z was nie chce sobie złamać nogi na ferie. Zatem dziękuję wam, moi drodzy, za obejrzenie tego wspaniałego materiału, na którym się bardzo wiele napracowałem. Jest zimno, ja stoję w bluzie, zatem szybciutko kończę. Trzymajcie się, pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał, wpaść na Snapchata i dziękuję oczywiście mojemu pomocnikowi. Elo 320, buu!
I've got fire for a heart, I'm not scared of the dark. You've never seen it look so easy. I got a river for a soul, and baby you're a boat. Baby you're my only reason. If I didn't have you, there would be nothing left. The shell of a man that could never.